Wyobraź sobie, że większość przeciwników Spidermana ma swoich odpowiedników w naturze. Pomyślmy przez chwilę, kim tak naprawdę są największe zagrożenia Spidermana? Spiderman oczywiście odniesienie do człowieka pająka. Pająk insekt, tak jak wspomniałem wcześniej, ma swoich przeciwników, którzy również mają swoje odzwierciedlenia w naturze. Zacznijmy na przykład od doktora Octopusa. Połączenie genialnego naukowca i ośmiornicy. Weźmy na przykład Rhino, czyli nosorożec. Prawdziwa, wielka, niepowstrzymana siła natury. Mamy również sępa, czyli Vulture, starzec, który również ma swojego zwierzęcego odpowiednika. Ale idźmy dalej. Weźmy na tapet kolejnego szalonego naukowca. Curt Connors? No przecież to jaszczurka. Widać, prawda? Mac Gargan. Człowiek, można by rzec, skorpion. No ale przyjaciele Spidermana też mają swoich zwierzęcych odpowiedników. Felicia Hardy, czarny kot. No przecież to jest jasne, kiedy zestawimy ich wszystkich, widzimy, że to jest prawdziwe zoo. Oczywiście nie wszyscy, no bo mamy chociażby Hobgoblina, który no właściwie nie wiemy, do czego się odnosi. Ale zabieg ten nie był przypadkowy. Twórcy Spidermana chcieli stworzyć, można powiedzieć, zwierzęcy, drapieżny świat. Był Spider-Man i miał swoich przeciwników, którzy chcieli go zwalczyć. No i najważniejszy z nich, Venom, jad. Tutaj ciężko się odnieść bezpośrednio, bo mówimy o kosmicznym symbiocie. Ale jeżeli przyjrzymy się bliżej, no kto posiada jad? Wąż. Ewolucyjna walka, symbiotyczna sieć, w której każdy przeciwnik jest odzwierciedleniem, można powiedzieć, zwierzęcego instynktu. Więc zadajmy sobie pytanie, czy Spider-Man to naprawdę bohater, czy tylko pająk, który wiecznie musi walczyć ze swoimi naturalnymi wrogami? Daj znać w komentarzu, który drapieżny przeciwnik jest twoim ulubionym i do jakiej kategorii zaliczyłbyś Hobgoblina. Jeżeli chcecie więcej takich materiałów, zapraszam Was do obserwowania. Ja jestem Geek. Cześć!